Siemaneczko, z tej strony AREECZEEK i zapraszam Was na trzeci vlog, o którym będziemy mówić sobie o pewnych zmianach, które przeszły przez ten miesiąc i parę dni tak naprawdę. Trochę się pozmieniało, ale chciałem zacząć od tego, że jest Was 20, zaraz dokładnie sprawdzę. Gdyż nagrywam to, jak widzicie, pod wieczór, jest wieczór. Jest wieczór, faktycznie jest wieczór. I co? I po prostu mam światło, że tak powiem, z lampki i aktualnie mam komputer włączony. Tak, mam 26 subskrypcji na kanale i 1217 wyświetleń, więc myślę, że to jest na taki miesiąc, myślę, że to jest nawet dobrze. Wiadomo, zawsze mogło być więcej, ale wolę nie zapeszać, niech jest tak jak jest. I po prostu się to zbiera po prostu powoli, a do przodu, tak powiem. Ale od tego całego miesiąca zmieniło się logo, czyli stare logo zostało zmienione na takie nowe logo. Te nowe logo tworzyłem właśnie wczoraj, 9 maja, sam. Nowe logo stworzyłem i nowy baner. I stary baner jest teraz nowy baner. I chciałbym, żebyście powiedzieli, czy ta zmiana jest na dobre, czy wam... Znaczy, mi ma to bardziej pasować, ale wam też może. Więc fajnie, jakbyście napisali w komentarzu, czy to ładnie wygląda, czy lepsze było poprzednie, no. Mi się wydaje, że teraz to, co mam teraz, czyli to nowe logo i nowy baner, ładniej wyglądają. Ale tak jest tylko moje zdanie, chcę znać również wasze zdanie. Przechodząc dalej, zmieniły się miniaturki do filmów, bo wcześniej było... Przechodząc wpierw do gier głównych, były screeny i tam dodany był numerek 1, 2, 3, 4, czyli jaki jest odcinek, który numer, i dodany było również tytuł filmu. Znaczy tytuł filmu, nie tytuł filmu, tylko z jakiej gry. Po prostu było ten taki napis. Teraz to zmieniam, gdyż myślę sobie, że teraz tak, każdy z gier głównych będą mieli swój screen i tylko dodany ten tytuł, z jakiej gry po prostu będzie nagrywany. Na przykład Euro Truck będzie miał napis Euro Truck i po prostu każda gra będzie miała swoje. A gry poboczne, czyli tak jak teraz jest Crash Bandicoot trójeczka, o której jeszcze wspomnę, To ona będzie miała jedno główne zdjęcie i też tylko będzie sam napis, że Crash Bandicoot i to będzie jedno zdjęcie na całą serię. Po prostu tak sobie wymyśliłem, myślę, że przy tym zostanę. Tylko bardziej się właśnie bawię teraz w grafika i coś tam tworzę, coś przerabiam, coś tam, żeby to jakoś efektywniej wyglądało. To są takie z grubszych zmian. Trochę zmian jest na stronie, ale o tym powiem w ogóle w innym vlogu. Tak jakby pokażę wam update strony internetowej. Ale przechodzimy dalej do gier. Chciałbym zacząć teraz od Crash Bandicoot trójeczki, która gra będzie się kończyła już chyba w następnym tygodniu. W środę. No tak, gra będzie miała swój koniec. Trochę się przy niej pomęczyłem, wymęczyłem. Oglądalności jak nie ma, tak nie ma. Przy tej grze, znaczy jest jakaś tam, są jakieś wyświetlenia, ale nie ma żadnych komentarzy, więc twierdzę, po prostu ludzie to patrzą na to i przechodzą dalej. Więc ich to nie interesuje, dlatego już zakończamy serię. Tego w środę pojawił się, miał być to ostatni, ale nie zdążyłem po prostu. Dlatego tamten był przedostatnim odcinkiem. Przechodząc dalej, powstała nowa seria, która rozpoczęła się 9 maja i jest to... Dobrze, mówię, 9 maja. Jest to seria gry online, gry przeglądarkowe. Czyli gry, które są w naszych przeglądarkach i które możemy sobie dowolnie sobie pograć, tak? Bez rejestracji, czy można się zarejestrować, wiadomo. Ale po prostu gry takie luźniejsze. Jakiś sobie pomysł wpadłem, jak na razie jest Slither.io na dzień dzisiejszy. I jeszcze będzie Slither.io 16 maja, więc... A potem po prostu będą inne gry, będą po prostu gry mieszane. Dlatego na blogu będzie powstanie nowa zakładka za parę dni. Więc po Crashu będzie inna gra, która też jest taki starszy gier, ale ją jeszcze nie grałem, więc to będzie nowe doświadczenie dla mnie. Przechodząc dalej, Metin 2. Słuchajcie, odcinki coraz dłuższe mi wychodzą. Myślę, że to nawet fajnie, że one długie wychodzą, ale rozchodzi się o to, że tam jest, że tak powiem, exp, tak? Ja sobie tam expię i myślę, że jak będę expił na dłuższą metę, po prostu te odcinki, ten mój exp będzie po prostu przyspieszany i to do takiego dobrego stopnia, żebyście się po prostu nie zanudzili. Dlatego myślę sobie, że jak będę expił, to po prostu wyłączę kamerkę, usiądę sobie którejś nocy i będę jechał, żeby przejść level, czyli coś takiego. Więc taki jest mój pomysł. Zobaczymy, czy go zrealizuję, czy po prostu padnie mi inny plan na ten temat.
Przechodząc dalej, mamy The Sims 4, słuchajcie, The Sims 4 serial. Dobrze o tym wiecie, że ja wariuję już, kurczę, chcę to zrobić, a tak naprawdę cały czas nie ma czasu. Nagrałem wszystkie scenki, słuchajcie, szczerze wam mogę teraz powiedzieć, że zaraz wam mogę sprawdzić przy okazji. Nagrane. Dodajcie sobie godzinę 30 plus 10 minut plus 3 sekundy, to nie wiem, co to jest. I plus godzina 23, więc troszkę tego jest. I plus 52 minuty. Więc ja to sobie będę musiał posklejać, pozłączać, dodać napisy, bo planuję dodawać napisy, więc troszkę jest z tym roboty. Sami dobrze... Znaczy o tym nie wiecie, ale was powiadamiam właśnie. To trochę z tym roboty będzie, dlatego cieszę się, że na razie nie ma komentarzy, czemu nie ma The Sims 4. Dlatego myślę, że czekacie na The Sims 4, tak myślę. Może być zawsze inaczej. Jeżeli nie w tym tygodniu, to na pewno w następnym tygodniu się pojawi. I przechodząc dalej, The Sims 2, The Sims 2 tak jak teraz mamy, ale mam w pomyśle jeszcze The Sims 3. Nie wiem, co wy na ten temat byście myśleli? Ja mam chyba tam 5 dodatków. A musiałbym zejść na strych, bo ja ich tutaj nie mam, bo to za dużo miejsca by zajęło. Już wolę sobie tutaj na przykład kolekcjonować The Sims 4 niż The Sims 3, wiadomo. Dlatego mam tam, ile mam? 5 dodatków, czy 4? I te takie główne, co bym chciał mieć, więc słuchajcie, jakieś chyba 2 akcesoria, czy 3. Które oczywiście nie mogę podpiąć pod Origin, bo The Sims 4... The Sims 4, dobrze mówię? Sorry, wróć. The Sims 3, już miałem kiedyś na Originie, ale no, co zrobisz, nic nie zrobisz, jak zapomniałem sobie hasła. Dzwoniłem do nich, a dupa i po prostu nic nie pamiętam, co było, bo to było za czasów jeszcze, słuchajcie, dziecka. Więc tak naprawdę ciula pamiętam, nic nie pamiętam, więc dupa. Zobaczymy, co z The Sims 3. Musiałem się wszystkie sobie, że tak powiem, zainstalować i zobaczyć, czy po prostu nie będzie lagowało strasznie. Jeżeli troszkę, no to tam troszkę damy radę. A jeżeli strasznie, no to słuchajcie, no bez przesady, przecież nie będę cierpiał na tym odcinku. Tylko jest problem w tym, gdzie ja go zmieszczę. Że tak powiem, w moim grafiku. No ja nie wiem. I to, co sobie myślę, na przykład The Sims 2 zrobić w niedzielę o 13, a The Sims 3 o 17, a jak będzie The Sims 4 seria, to po prostu zamiast The Sims 3. Nie wiem, taki jest moja wizja, wyobraźnia, ale to nie mówię, że to tak będzie. To powiedziałem. Jeszcze chciałem wspomnieć o Eurotrucku, Euro Truck Simulator 2. Słuchajcie, tak jak Słyszycie na odcinkach, albo nie oglądaliście, no to teraz wam powiem. 19, 20, 21, 22 mnie nie ma w domu. Więc tak naprawdę może nie być nagrywek odcinków. Nie wiem, czy ja zdążę to nagrać wszystko, czy nie. I 25, 26, 27, 28, 29 przyjeżdża do mnie rodzina, czyli moja siostra przyjedzie z mężem i z dzieckiem. I absolutnie nie będę miał możliwości nagrywania, renderowania. Renderować to bym mógł, ale nie wysłać na YouTube, bo to za długo by zajęło. Komputer się nagrzewa, mieszkanie się nagrzewa, więc to w ogóle wychodzi z takiej opcji. Więc no nie wiem, zobaczymy, jak będzie z Eurotruckiem. Właśnie bardziej martwię się o Eurotrucka, bo pytań nie ma żadnych. A fajnie by było, gdyby były, bo miałbym o czym mówić w odcinkach, a jak nie ma pytań, no to nie wiem. Wiadomo, o czymś tam zawsze pogadam, zawsze się znajdzie jakiś temat. Ale żeby znaleźć temat w tak krótkim czasie, bo na przykład w sobotę dam wam odcinek i tak naprawdę we wtorek musiałbym już nagrać i w następnym jakby cyklu, czyli za 2 tygodnie, znowu musiałbym we wtorek nagrać, żeby wam to wrzucić i zrenderować i tak dalej, i tak dalej. Dlatego może tak, że Eurotruck się nie pojawi, albo się pojawi, ale krótszy odcinek będzie, ale jakoś nie przekonuje mnie to. Więc nie wiem. No nie wiem, tak na razie takie mam plany, wizje. Słuchajcie, jeszcze na blogu wam napiszę. Oczywiście blog udostępniam wtedy na Facebooka, na fanpage'u. I po prostu sobie jak klikniecie na fanpage'e, to was automatycznie przekierunkowuje na bloga. Nie będę robił jak wcześniej, czyli na fanpage'u dawałem informację o odcinku. I jednocześnie na blogu też dawałem tą informację. W ogóle z tej opcji wychodzę, bo to jest czasochłonne. I wystarczy, że po prostu na blogu dam. I z blogu jest opcja udostępnienia na Facebooku, więc wam udostępniam. Wy sobie to klikniecie i wam się pokazuje parę rzeczy. I automatycznie macie dostęp do bloga, czyli możecie sobie coś tam, jakieś modyfikacje, czy jakieś informacje o mnie, czy informacje o grach. Możecie sobie też przeglądnąć i zobaczyć. Słuchajcie, no to by było, myślę, że wszystko na dzisiaj. Nie wiem, jaki, czy długi vlog, czy krótki, bo nie mam nawet poglądu, nawet nie sprawdziłem, o który zacząłem nagrywać. Więc słuchajcie, następny vlog nie wiem, czy pojawi się za tydzień, czy za 2 tygodnie. To się jeszcze okaże. To byłoby wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. No i cześć. A jeśli odcinek Ci się spodobał, to zalajkuj. Jak chcesz. Nie musisz, możesz. To znaczy, zrobisz lajka, to ja zobaczę, że Tobie się to podoba i nic więcej. Drugie, skomentuj, to dla mnie byłoby najważniejsze. Trzecie, jeżeli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj. A jeżeli już subskrybujesz, możesz udostępnić mój odcinek, mój film. Oczywiście inne filmy, ten też możesz. I razem możemy rozwijać przecież ten kanał, więc Więc co? To pa!